Tak, to wspaniale. Dobrze, drodzy Państwo, pożegnamy się teraz dosłownie na moment utworem nieodżałowanej Tiny Turner, piosenką pod tytułem What's Love Got to Do?
Jedzie z ortodontą i tu jest jeszcze przy zęby, jakaś periodontologia. Ale kurwa, ja tam jedę na tydzień.
You must understand that at times your hand is what moves me at. That a boy meet a girl, a boy meet a girl, and puts it's a trap. It's a physical, only logical. You must try to ignore, but it means more than that. Oh, what's love got to do? Got to do with it. What's love but a second-hand emotion? What's love got to do? You got to do it. Who needs a heart when the heart can be broken? Even to me, and I'm getting confused when you're close to me. If I tend to be things, I'm ready someplace I like us to be. Doesn't leave for it. There's some things that be. But whatever the reason, you do it for me. Oh, what's love got to do? Got to do with it. What's love but a second-hand emotion? What's love got to do? You got to do it. Who needs a heart when the heart can be broken? Oh! I keep thinking of you got passion, but I have to say, I've been thinking about my own protection. It scares me to feel this way. What's love got to do? You got to do it. What's love but a second-hand emotion? What's love got to do? You got to do it. Who needs a heart when the heart can be broken? What's love got to do? You got to do it. What's love but a second-hand Emotion. What's love got to do? Got to do with it. Proszę Państwa, próbujemy. Uwaga! I what?
Gośka! Dawaj do mnie!
People can
Bój nauczny hiszpańskiego mówi, że
Tomek Jędrzejewski, Hubert Radeczko, Mateusz Hajek, Julia Beksiński, Łukasz Zgoda, Paulina Gołębiowska. Zapraszamy na krótką przerwę.
To jest między Barceloną a Malagą. Między Barceloną a Malagą. A, Malaga jest
Tak jest, bo tutaj
Dopiero doszedłem.
Chodź, już ci daję klucze.
Chwilę jak odpalą jarmark, to wszyscy ludzie tam polecą. Do stycznia. Ja to już znam takie cykle, jak to działa. Tam nie można przejść, a tutaj
Proszę bardzo. Ale z drugiej strony może też zadziała w ten sposób, że właśnie jak ludzie będą na jarmarku, to wejdą, bo będą zainteresowani.
usiądą tam przy tych grzanym winie 20 rodzajów.
No, moim zdaniem zależy.
Nie tracmy nadziei.
No właśnie, nie tracimy nadziei.
Wydała dziewczyna czady. Jazz Club to czasami są takie pewne swingujące historie.
Słucham?
Czasami są takie swingujące historie.
Tak, no.
Prawda? A ja tutaj prawie jak Janis Joplin, ty to na pewno nie pamiętasz takiej dziewczyny.
Nie, nie mówisz to.
Proszę?
To nie mówisz.
Nie, nie. Nie. To było zjawisko. Dziewczyna jak dała głos, to wszystko miało ze sobą.
A, okej.
Dzięki, dobranoc.
A drugie dziecko jeszcze się okaże.
Dzięki.
Halo, halo, czy Albert tam jeszcze jest? A mogę go poprosić? No właśnie, nie, jest poza zasięgiem.
Jeden albo dwóch pojechało gdzieś na, wiesz, na groby i ten, i poszedł grać, nie?
A tam w okolicy gdzieś macie?
Nie, on gdzieś na Teogutach grał.
No spoko.
Ważne, żeby nie byli nieszczęśliwi.